Ogłaszamy start drugiej edycji ogólnopolskiego konkursu eduSensus Education Awards. W 2023 roku odbyła się pierwsza edycja konkursu, która zakończyła się dużym sukcesem. Otrzymaliśmy ponad 120 zgłoszeń w czterech kategoriach: Logopeda roku, Pedagog roku, Szkoła równych szans, VR Edu Innowator roku. Społeczność oddała 23 tysiące głosów na swoich kandydatów. Przyznaliśmy 8 nagród i wyróżnień, a całe wydarzenie zwieńczyła uroczysta konferencja w Warszawie.
Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Sirak. Przez 20 lat miałam przyjemność pracować z uczniami o zróżnicowanych potrzebach edukacyjnych. Tacy uczniowie wyzwalają w nauczycielach duszę poszukiwacza, odkrywcy, czasem też detektywa.
W tym roku ponownie chcemy wyróżnić i docenić najbardziej kreatywnych, innowacyjnych nauczycieli oraz nauczycieli specjalistów, aktywnie włączających do swojej pracy nowe technologie, a także szkoły przyjazne uczniom o indywidualnych potrzebach edukacyjnych. W tegorocznej edycji przyznamy nagrody w kategoriach Logopeda roku, Pedagog roku, Wychowawca roku, Szkoła równych szans, VR Edu Innowator roku.
Często te najciekawsze zajęcia odbywają się w zaciszu gabinetu terapeutycznego, w sali, gdzieś z boku lub w świetlicy szkolnej. Zatem zachęcamy Państwa do zgłoszenia osoby, którą warto wyróżnić, podkreślić jej zaangażowanie, kreatywność i pomysłowość, jej naturę poszukiwacza. Ważne jest to, że można opisać i zgłosić także swoje własne działania. Zachęcam do przesyłania kandydatur. Czekamy na Wasze zgłoszenia.
Czekają cenne nagrody i statuetki eduSensus Awards, a wręczenie nagród odbędzie się podczas uroczystej gali 18 października w Warszawie.